Nazwisko, Piatek Romuald i proszę pani, dnia 12 maja z Sądu Rejonowego Warszawa Śródmieście zostało do was odesłane moje akta, akt oskarżenia wraz z moim zażaleniem. I chciałbym się dowiedzieć o termin i chcę podać sygnaturę. Tak. Romuald. Będziesz szukała oskarżonego? <laughs> Ja tak czuję, że nie znajdzie. O. Szukają. Jeśli w komputerze to szybko.
Po sygnaturze od razu powinni znaleźć. Bez problemu.
Proszę pani, bo może pani myśli, że to ja jestem oskarżony. Tak pani myśli? A no właśnie, a to nie ja jestem oskarżony, tylko ja jestem oskarżyciel. Donald Tusk, Andrzej Seremet, Ryszard Kalisz, Krzysztof Kwiatkowski i tak dalej. 2 K, tak, potem KO 297 na 11. Na postanowienie sądu, w którym napisano, że niby ja nie jestem uprawniony do oskarżania zdrajców Tuska, Seremeta i tak dalej. Ale ja pani tłumaczę, 12 maja sygnowane z Sądu Rejonowego Warszawy Śródmieście przyszło do mnie. No, że zostało do was odesłane, do 10 Wydziału Karnego Odwoławczego. No to dzisiaj jest 30, proszę pani, to jest 18 dni. No tak. Aha, nie wpłynęła. No dobrze, to kiedy mam dzwonić?
A to ile dni minęło?
No tak, no no tak, ale to ja bym musiał najpierw w komputerze poszukać numeru do Śródmieścia, do Rejonowego. Tak, no to zaraz, to ja tylko... Dobrze, to pani może teraz powiedzieć.
553 92 59. Dobrze, dziękuję. No to zaraz dzwonimy do tego. 22 553 92 59.
Myszko, zostaw. Zostaw.
Rozmowy nagrywane, no to dobrze.
Rozmowa kontrolowana.
Tak. Proszę pani, w sądzie okręgowym, bo dzwoniłem przed chwilą, nie dotarły od was akta. Były wysłane 12. Dostałem takie pismo od was, że zostały wysłane do sądu okręgowego. Dzwoniłem do sądu okręgowego, żeby mi podali termin, a oni mówią, że jeszcze nie wpłynęły. No 18 dni, no to coś... 2 K, potem osobno KO, 297 na 11. Dobrze. 18 dni to przecież długo. A tam Chopina to jest raczej gdzieś tam centrum Warszawy. Musiał na mapie zobaczyć. Zginęły akta teraz, co? <laughs>
Mhm. Co, nie mogą znaleźć?
No jeszcze nie. Coś tam niby nie słychać i wcale się nie odzywa, czyli że niby szuka.
A te wszystkie pisma odsyłają w dół do prokuratury Warszawa Śródmieście na Kruczej.
Mm.
I to jest ich nadzór.
No
<laughs> Wraca do prokuratora, który wydał postanowienie odmowne.
to zawsze.
No i już.
Zawsze jak są trudne tematy, to jest właśnie ping-pong między instytucjami.
Tak. Ale nie, nie. Ale to jest wszędzie, tak samo z policją.
Zawsze jest tak. Mhm.
I mam. Nowy komendant wojewódzki policji podtrzymał. Policjanci mają prawo cię zatrzymać i zabrać ci banery. No i koniec.
A to jeszcze, przypomnij jeszcze, kogo i o co oskarżasz.
Tak.
A. Są te?
A czemu dopiero po 2 tygodniach?
Hmm.
Nie, no ja jeszcze tego nie potrzebuję, no ale to dla mnie widzi pani. No to teraz, a jak to długo będą szły?
Mhm.
Bo pani ma praktykę przecież. A czy może ma pani jeszcze doświadczenie, jak długo, jak wpłynął, jak oni długo nadawają sygnaturę akt w sądzie okręgowym? No to, aha, pani mówi, że od razu jest nadawana sygnatura. No czyli, że ja myślę, że jak za tydzień zadzwonię, to już powinna być sygnatura, prawda? No dobrze, to dziękuję pani.
A kiedy to wysłałeś?
Co wysłałem?
No to zażalenie?
No to ja tam na miejscu zostawiłem.
No tak, i kiedy to było?
No to ten. Tu jest kwit.
Ze 2 tygodnie temu?
Dnia 18 złożyłem. 18 kwietnia.
Kwietnia? No jeszcze nie nadano biegu?
No. No widzisz.
No ja pierdzielę.
A no 18 kwietnia, a 12 maja sygnowali datę, że wysłali.
Czyli co, jak to podsumujemy? Rząd różnie głupa i sądy też różną głupa.
No przeszło miesiąc, żeby tylko odesłać, jak 18, półtora miesiąca, żeby odesłać do drugiego sądu.
No, no. Mhm. Dobra.